Cześć i czołem!
Dzień dobry!
<laughs> Jest i nowe powitanie. Wymyśliłam. Jestem z siebie dumna.
Brawo, Marteczko, gratulacja. Cieszmy się z małych rzeczy, jakby to zaśpiewała Sylwia Grzeszczak.
Tak, i akurat o małych rzeczach dzisiaj w sumie będziemy rozmawiać znowu. Tak?
Tak.
<laughs>
O małych rzeczach, które przynoszą wielkie efekty, wiesz. Zróbmy to z taką coachingową pompą.
Tak, tak, dokładnie. O małych rzeczach, które przynoszą spektakularne efekty, wielkie efekty.
Widać, kto pracował w copywritingu, ale tak, <laughs> Marteczko, masz rację, bowiem będziemy mówić o naszych sposobach na utrzymanie stałej sylwetki, czyli co zrobić, żeby jak najmniejszym kosztem utrzymać wypracowane efekty, czy nawet niewypracowane efekty, ale to, co teraz macie i z czego jesteście zadowolone i nie chciałybyście, żeby to poszło w jedną czy w drugą stronę. Podzielimy się z Wami konkretnymi trikami, które stosujemy w zasadzie, myślę, że bez większych wyjątków i staramy się dążyć do tego, żeby na co dzień właśnie takie zasady nam towarzyszyły. To może Ty zaczniesz, Marta.
Dobra, to było bardzo długie zdanie <laughs> wypowiedziane bez przerwy.
Nie postawiłam ani jednej kropki, ani jednego wdechu i dobrze, że nie zemdlałam w tym gorącu.
Tak.
<laughs> Oddaję głos do studia we Wrocławiu.
Tak. Przyjmuję głos <laughs> w studiu we Wrocławiu. Tak, jeśli chodzi o utrzymanie sylwetki, mam takich kilka zasad, które stosuję zawsze i które właśnie myślę, że w głównej mierze pomagają mi ją utrzymać w takim stanie, w jakim ja chcę, żeby ona była. Jedną z takich najważniejszych zasad, którymi się kieruję, jest to, że zawsze szukam pretekstu do ruchu. Ty mnie znasz, to ty o tym wiesz. Ale rzeczywiście jest tak, że zawsze staram się ruszać i nie chodzi wcale o treningi. Tylko chodzi o to, że wybieram, tak jak ty, schody, że sobie odpalam w wolnym czasie jazz dance i tańczę, jeśli wiem, że na przykład nie chodziłam dzisiaj za dużo i oprócz treningu niezbyt miałam jakąkolwiek aktywność. Zawsze idę do dalszej żabki, zawsze staram się tam, gdzie mogę przejść z buta albo jadę rowerem. Po prostu ruszam się jak najwięcej, dlatego że też po swoim ciele zauważyłam, że ta aktywność spontaniczna to jest jeden z takich najlepszych sposobów na utrzymanie szczupłej sylwetki, czasami dużo lepszych niż regularne treningi, bo bywało też w moim życiu tak, że bardzo pilnowałam tego, żeby zawsze był trening, ale oprócz tego miałam na przykład bardzo zajęty czas przez pracę i miałam praktycznie taki tryb siedzący i mimo tych regularnych treningów zdarzało się, że ta sylwetka zmieniała się na gorsze. Podczas gdy kiedy pilnuję tej aktywności spontanicznej, rzeczywiście po prostu się ruszam jak najwięcej, to ta sylwetka się utrzymuje albo nawet czasami się poprawia, nawet jeśli tego czasu na trening nie ma tak dużo.
Ja to też potwierdzam i to jest też jedno z zaleceń, które daję swoim dziewczynom, które się odchudzają, że to jest równie ważne, co pilnowanie diety, treningów, jak i właśnie osobna jednostka, ta aktywność spontaniczna. Także zabrałaś mi jeden z punktów, ale to nic, ponieważ mam swój taki żelazny filar od strony dietetycznej, to jest nieprzejadanie się, bo słuchajcie, jeżeli pojawia się etap niesytości, ale przejedzenia, rozpinanie guzika w spodniach i już czujecie, że to naprawdę była przeginka, to nie ma bata, to zawsze będzie świadczyło o nadwyżce kalorycznej i to jest bardzo, bardzo ważna zasada, której warto pilnować, szczególnie wtedy, kiedy nie liczycie kalorii, a chcecie, żeby tą sylwetkę utrzymać. Jeżeli pojawia się przejedzenie, to prawie na pewno pojawiła się nadwyżka kaloryczna, a jeżeli jest nadwyżka kaloryczna, która będzie się notorycznie powtarzać, no to wtedy będzie dochodziło do tycia.
Tak, zgodzę się w tym zupełnie i tutaj nawiążę do kolejnego mojego punktu, który mi też pomaga. Ja nie zaczynam nigdy od nowa. Nie robię czegoś takiego, że każdy z nas płynie, okej? Są dni, kiedy jest biesiada i tyle.
Beata Kozidrak w mojej głowie teraz rozbrzmiała.
Więc dokładnie. Więc to jest normalne. Zdarza się nawet właśnie, że ten guzik się odpina, ale dla mnie nigdy to od jakiegoś czasu, staram się, żeby tak było, nie jest to powodem, żeby sobie odpuszczać. Czyli nie robię czegoś takiego, że o nie, już dzisiaj zjadłam, wiecie, tak wiele i tak dalej, to już sobie odpuszczę ten trening, który planowałam na wieczór, albo to już w ogóle się nie będę ruszać, albo jeszcze gorzej, to dopcham się kolejnymi rzeczami, które mam w szafce, żeby już ich jutro nie było i wtedy od jutra zacznę od nowa. Nie robię czegoś takiego, bo to jest bardzo złudne i mam wrażenie, że właśnie to często powoduje też brak efektów, ponieważ osoby, nawet jeśli miały jakąś nadwyżkę kaloryczną, to jeszcze dobijając te wszystkie zapasy, robią sobie już taką nadwyżkę, że te zaczynanie od jutra od nowa nie jest skuteczne, plus umówmy się, ile razy można zaczynać od nowa, w końcu to jest zniechęcające. Więc dla mnie jest bardzo ważne, że ja kontynuuję potem swój tryb życia, czyli jeśli miałam zaplanowany trening, to go robię, no chyba że się źle czuję, no to wtedy wiadomo, to jest inna sytuacja. Jeśli przejadłam się i nie czuję głodu, to nie jem na siłę, żeby dokończyć i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie zaczynam nigdy od nowa, cały czas tak jakby kontynuuję ten mój zdrowy tryb życia i myślę, że to jest taki bardzo ważny punkt, który dużo też u mnie zmienił.
I ja to też bardzo popieram, bo nie ma czegoś takiego jak pauza albo to się naprawdę zaczyna liczyć od jutra, tak? My jako ciało podlegamy tym wszystkim zasadom non-stop i po prostu możemy sobie gadać, oszukiwać siebie i wmawiać sobie, że to się teraz nie liczy albo coś tam i zaklinać rzeczywistość, ale to nie ma żadnego znaczenia.
I tak jak powiedziała Marta, kiedy tylko się zorientujecie, że zrobiły się coś głupiego, to warto w każdym momencie powiedzieć sobie stop i zacząć po prostu iść tym dobrym torem.
Tak.
I dla mnie takim dobrym torem jest też świadome komponowanie posiłków i one są zawsze bogate w owoce i lub warzywa i w białko. Dobiałczanie to jest moja standardowa strategia. Nawet jeżeli do czegoś mi nie pasuje białko, no to po prostu zjadam wtedy skyr albo jakiś serek wiejski, cokolwiek, jakieś proste, proste białko, żeby się pojawiło w tym posiłku, bo im bardziej dbam o to, żeby te posiłki były sycące, dużo objętościowo, bo to akurat na mnie też działa, to tym większa jest szansa, że ja się nimi najem na tyle, żeby nie mieć głupich pomysłów w postaci dojadania, podjadania albo takich, wiecie, kursów do lodówki i obracania się celem poszukania jakichś kolejnych rzeczy, które można by podjeść. I z takich konkretnych produktów, które tutaj warto uwzględnić, szczególnie jeżeli jesteście na diecie redukcyjnej, jesteście już tym trochę zmęczone i ciężko Wam trzymać deficyt kaloryczny, to może być makaron konjac, z mąki konjac. On nie ma praktycznie w ogóle kalorii, tam chyba jest 6 w 100 gramach. Jest zdrowy, neutralny dla zdrowia, to jest głównie w składzie woda, skrobia, błonnik i to jest spoko taki wypełniacz. On nie jest zapyszny, no słuchajcie, to nie będzie ten sam makaron, który ma 350 w 100 gramach i jest po prostu najfantastyczniejszy na świecie, na przykład taki włoski wspaniały, jakiś pappardelle albo tagliatelle albo co, bo się rozmarzę za chwilę. Ale na pewno warto go uwzględnić, jeżeli też macie potrzebę jedzenia oczami i lubicie duże porcje, więc świadome komponowanie posiłków, żeby się jak najszybciej nasycić, ale też, wiecie, nasycić za relatywnie niedużo kalorii, to jest coś, o co dbam na co dzień, mimo że ja tych kalorii nie liczę, to zwracam uwagę na to, co wsadzam do tych moich dań. I na przykład jeżeli jem chleb, no to mam swoją ustaloną liczbę kromek mniej więcej, tak? Makaron, wiem jak wygląda moja porcja makaronu i trzymam się tych takich produktów bardziej kalorycznych, takich standardowych porcji, a resztę to tak raczej na oko. Na przykład nie limituję sobie w ogóle owoców i warzyw.
Ja też nie. Ale to, co mówisz, jest bardzo ciekawe.
Na zdrówko.
Ja w ogóle pierwszy raz o tym makaronie usłyszałam właśnie u Ciebie. Myślę, że to jest bardzo spoko opcja dla osób, które właśnie potrzebują też czy dojeść, czy bardziej poczuć sytość. U mnie jedną z takich kolejnych zasad, które pozwalają mi utrzymać sylwetkę, jest to, że ja ciągle pamiętam o tym, że nie robię tego tylko dla sylwetki. To jest dla mnie coś mega motywującego. I rzeczywiście, kiedy nie fiksuję się na tym, że nie wiem, muszę coś tam sobie jeszcze dopracować w tej sylwetce, muszę jeszcze coś tam zrobić, to dużo łatwiej mi się zmotywować, dużo łatwiej mi w ogóle utrzymać ten mój zdrowy tryb życia. I kiedy wiem, że coś na mnie dobrze działa, że to działa dobrze na moje ciało, to bardzo chętnie to robię. I rzeczywiście widzę, że na przykład mam wtedy większą aktywność, czy wybieram lepsze posiłki po prostu. I dobrym przykładem jest to, jak teraz przygotowywałam się do zawodów, I niektóre z tych treningów były dużo bardziej wymagające niż zwykle, moje zwykłe treningi. I ja wiedziałam, że po tym treningu nie mogę zjeść byle czego, bo jutro mam kolejny na przykład ciężki trening, tylko muszę zjeść coś wartościowego, więc to bardzo wpływało na moje wybory, po to, żeby na przykład biec szybciej, czuć się lepiej, czy rzeczywiście mieć po prostu lepszą wydolność chociażby na tym treningu, bo ja zaczęłam też dobierać te posiłki pod względem tego, jaki mam trening. Jeśli wiedziałam, że mam trening, na którym się bardzo korzysta z glikogenu i to jest trening szybkościowy, no to bardzo chętnie hello węglowodany i tutaj dbałam o to, żeby ich na pewno było sporo. Tak jak o to, żeby na przykład pilnować tego białka, żeby zapewnić sobie odpowiednią regenerację. Więc to jest coś, co mnie bardzo motywuje i myślę, że patrzenie na taki szerszy właśnie kąt niż tylko sylwetka sprawia, że znajdujemy inne powody, dla którego warto wybrać zdrowszy posiłek, pójść na trening i to jest u mnie takie coś, które rzeczywiście robi robotę.
Uświadomiłaś mi, że to jest faktycznie też dla mnie bardzo ważne i takim czynnikiem, który bardzo pomaga w utrzymaniu sylwetki, jest przyzwolenie sobie na uprzyjemnianie sobie tych wszystkich zadań. Czyli na przykład treningi bez reżimu, tylko właśnie bardziej przyzwolenie na to, żeby wybierać intuicyjnie to, co mi pasuje na dany dzień, albo też z jedzeniem. Nie trzymam się żadnych sztywnych reguł, naprawdę żadnych po prostu, żadnych zasad jakichś sztywnych, że śniadanie musi być jakieś, kolacja taka, owoców to tam dwie porcje, a orzechów tyle. Ja na to nie zwracam uwagi, zwracam uwagę tylko na to, żeby dieta była urozmaicona i żeby nie wpaść przez wygodę w częstą powtarzalność tych samych posiłków. Ale tak to jest free, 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 free stylo i waka maka so i po prostu ja sobie robię przyjemność, tak, tym jedzeniem i to też sprawia, że poznaję dużo nowych smaków, ja się tym nie nudzę, nie mam takiej potrzeby, żeby być, wiesz, taka spuszczona ze smyczy, żeby sobie odreagować to wszystko, tylko to jest moje normalne jedzenie. Ja już teraz tak na to patrzę, to nie jest zdrowe, a to jest niezdrowe, tylko to wszystko jest moim życiem kulinarnym i większość tego życia jest wypełniona wartościowymi, odżywczymi rzeczami, które mi sprzyjają, służą zdrowiu, sylwetce i tak dalej, ale też nie fiksuję się na tym, że są jakiekolwiek rzeczy, które trzeba definitywnie wykluczyć z jadłospisu, bo żyję już tak naprawdę od wielu lat i widzę, jak dobre mam wyniki badań, kondycję i sylwetka tak samo utrzymuje się w niezmienionej formie, z czego jestem bardzo zadowolona, więc to zdecydowanie można tak ze sobą godzić.
Tak. Potwierdzam to wszystko.
Jesteśmy jak zwykle zgodne, to się aż robi nudne.
Tak, jak zwykle nie, straszne to jest. Po prostu jakieś idealne małżeństwo.
Musimy się kiedyś o coś pokłócić.
Nie wiem, o co chodzi. U mnie takim kolejnym patentem, który jest bardzo łatwy do wprowadzenia, już mówiłam o tym w którymś odcinku, są mini słodycze. Ja bardzo lubię słodycze, nie chcę z nich rezygnować.
Ale czasami też potrafi mnie ponieść, więc żeby mnie tak nie nosiło, a żeby móc sobie pozwalać na te słodycze częściej, to po prostu kupuję je w mini wersjach. Kupuję mini lody, kupuję mini wafelki. One mają dużo mniej kalorii w porcji, to zazwyczaj jest około 100-150 kalorii. A tak naprawdę zaspokajają ten apetyt na słodkie, bo jeśli wsłuchasz się w to, czego potrzebujesz i tak naprawdę skupisz się na tym, żeby zjeść tego wafelka, to naprawdę ta ilość wystarcza zazwyczaj. To nie jest tak, że musisz zjeść całe pudełko albo musisz zjeść giga porcję, bo inaczej to nie będzie fajne i to nie zaspokoi ci głodu. A muszę przyznać, że częściej jest to dla mnie bardziej satysfakcjonujące niż zdrowy deser. Że czasami miałam tak, że zjadłam zdrowy deser i dalej było coś takie, wiesz, to nie jest to, nie? To nie jest to, nie na to miałam ochotę.
Tak.
Więc już teraz nie bronię sobie tego i jeśli mam ochotę na czekoladę, to nie robię sobie, nie wiem, budyniu jaglanego, bo to są w ogóle zupełnie inne smaki, tylko zjadam mniejszą porcję, bo mam zawsze przygotowane mini słodycze czy w lodówce, czy w szafce i to jest też coś, co mega mi ułatwia życie. I też się przydaje moim zdaniem osobom na redukcji, bo właśnie przez to, że taka porcja ma mniej kalorii, to dużo łatwiej zarządzać tą kalorycznością w ciągu dnia.
Ja pamiętam, jak jeszcze przyjmowałam w gabinecie stacjonarnym, to jest jeden z wyrazów twarzy, których nigdy nie zapomnę. Jak była właśnie dziewczyna z dużym problemem ze słodyczami, takie, wiecie, ilości typu pół kilograma różnych słodyczy. No i zaproponowałam takie pierwsze ustalenie, że może jeść codziennie słodycze. I ta mina, którą ja wtedy zobaczyłam, no to po prostu, wiecie, szczęka była nawet nie na podłodze, tylko gdzieś tam w piwnicy, w jakichś lochach pod tym wszystkim, że jak to dietetyczka mówi, że możesz jeść codziennie słodycze. A chodziło o to, żeby był progres w stosunku do tego, z jakiego punktu startujemy i naprawdę czasami nawet zjedzenie tej kontrolowanej ilości słodyczy każdego dnia będzie najlepszym, co możemy dla siebie zrobić, bo jeżeli byłaby restrykcja, to później może przyjść odreagowanie i przejadanie się tymi słodyczami, także no po raz kolejny znowu przybijam piąteczkę dla tej teorii. Jeżeli mówimy o mini słodyczach, to ja mam teraz propozycję maksymalnego wydłużenia czasu spożywania posiłku. To jest też coś, co mi pomaga tak na co dzień po prostu czerpać więcej satysfakcji z jedzenia. Ja to roboczo nazywam czasokaloriami, czyli staram się wydłużyć czas zjedzenia tej samej ilości kalorii. Na przykład można zjeść kiwi w 30 sekund, wiesz, bierzesz łyżeczkę i sobie wydrążysz środek, a jeżeli pokroisz wcześniej to kiwi i je zamrozisz, to będziesz to jadła przez 15 minut i ci odpadnie ręka jeszcze w międzyczasie, bo już ci zamarzną palce, jak będziesz sięgać po te małe kosteczki, więc będziesz sobie musiała zrobić przerwę albo zmienić ręce, cokolwiek. Więc na przykład mrożone owoce są zdecydowanie czymś takim, co bardzo lubię. Najbardziej lubię mrożonego arbuza, mango, Kiwi właśnie, ja wszystkie owoce lubię zamrozić i je sobie jeść, więc to jest coś takiego dla mnie bardzo fajnego. Albo też na przykład, jeżeli słonecznik, to w łupinkach, a nie słonecznik taki już obrany, bo znacznie dłużej będę zjadać te 500 kalorii ze słonecznika, niż gdybym po prostu łyżką sobie zjadła, czy na przykład obrane orzechy włoskie, tak, versus orzechy w łupinkach. Albo też, to nie zawsze mi wychodzi, bo wiecie, pizka to jest jakby, są wszystkie zasady odżywiania, o których mówię i jest pizka, nie, w moim życiu.
Tak. Pizza to w ogóle inna kategoria jedzenia.
Także tutaj jeszcze robię postępy, ale nie zawsze mi się udaje, ale czasami jak mam jakiś taki przebłysk świadomości na etapie zamawiania pizzy, no to już nie, że zamawiamy sobie z Łukaszem osobne, tylko właśnie jemy tą pizzę na pół, a do tego oprócz pizzy robię sobie jakąś lekką sałatkę, żeby po prostu porzuć tą gębą trochę dłużej pomiędzy kawałkami pizzy i czas zjedzenia 3 kawałków będzie trwał trochę dłużej niż gdyby to był po prostu jeden za drugim. Także to jest coś, na co też zwracam uwagę, bo ja niestety nadal, mimo tylu lat życia w sposób, o którym Wam tutaj opowiadamy w podcaście, jeżeli by to miało nie przynosić żadnych negatywnych konsekwencji dla zdrowia i dla sylwetki, to ja bym chciała jeść więcej. To jest niestety taka rzecz, która mnie trochę wkurza w zdrowym stylu życia. Uważam, że to powinno być tak, że te zdrowe produkty naprawdę można jeść bez ograniczeń ilościowych i do takiego uzyskania pełnej satysfakcji i sytości. Ale niestety jest to jedna z wielu rzeczy, które kosmos ma w dupie, gdziekolwiek ją ma i nic od mojego chcenia się w tej kwestii nie zmieni, więc po prostu tak sobie mogę pomarudzić. I tak, gdybym mogła wybrać taką jedną rzecz, którą bym w tym całym, w tych fit zasadach zmieniła, to to by było to, żeby nie było aż tak ciężko właśnie trzymać tej diety normokalorycznej, chociaż tutaj muszę przyznać, że przecież kosmos zesłał mi rozwiązanie w postaci ruchu, tak? Tylko że tego ruchu jest niestety trochę za mało, bo mogłabym się więcej ruszać, ale to jest trudne w przypadku pracy siedzącej, pracy z domu, to naprawdę my byśmy mogły z Martą zalec całodobowo i nic nie robić.
Tak.
Znaczy nie ruszać się, tak?
Tak. Coś chciałam jeszcze dodać i zapomniałam co. A, już wiem, że chciałam powiedzieć, że nasze rady nie są takie oczywiste. Nie wiem, czy zauważyłaś i bardzo mnie to cieszy. Jak widzicie, to nie są jakieś cuda na kiju, to są naprawdę bardzo przyziemne rzeczy, ale dlatego, że żeby utrzymać to wszystko, no to to musi być przyziemne, więc my sobie pomagamy na każdy możliwy sposób. Ja robię coś, co możecie też zauważyć, że bardzo pilnuję, to jest kolejna moja zasada, picia wody. No właśnie, bo zauważyłam, że jednak kiedy tej wody się nie pije wystarczającej ilości, to też częściej na przykład chce się podjadać, bo czasami myli się te uczucie pragnienia z głodem, więc jeśli mam tą wodę i jeśli piję ją regularnie, to rzeczywiście też dużo łatwiej mi utrzymać odpowiednią ilość jedzenia w trakcie dnia, czyli odpowiednią ilość kalorii. Więc staram się pić. Moje patenty są takie, że zawsze mam tą wodę po prostu też na widoku. To jest jeden z moich patentów. Drugi patent to robienie sobie lemoniady z limonki, z cytryny. Ja po prostu to w sokowirówce w ogóle robię, czy w wyciskarce, zawsze mi się mylą te nazwy. Ogólnie chodzi o to, że wychodzi sok, a ta skórka odpada. I wlewam to do takiego wielkiego pojemnika z wodą i mam lemoniadę na 2 dni. Więc to bardzo pomaga.
Ja to też jak najbardziej praktykuję, stosuję i rozszerzyłabym to z nie piję wody na nie, że piję wodę na piję produkty bez kalorii ogólnie albo z ich niewielką ilością, tak jak na przykład ten koncentrat soku, który robisz sobie sama, albo napoje zero, ale nie piję rekreacyjnie takich soków albo no, napojów gazowanych, tak? Dla mnie, jeżeli na przykład piję sok, no to zazwyczaj w restauracji zamawiam sobie jakiś wyciskany, wypasiony i traktuję to jako taką przyjemność, rozpieszczanie bardziej z kategorii deserowej niż żeby zaspokoić zapotrzebowanie na płyny, ale myślę, że gdybym była bardziej aktywna i miałabym większe wydatki energetyczne, to bym sobie z przyjemnością pozwalała na to, bo ja bardzo soki lubię, tak? I żebyście nie zrozumieli mnie źle. One nie są niezdrowe, tak? Tylko jeżeli mówimy o utrzymaniu sylwetki, gdzie Was to dużo kosztuje, bo ja uważam, że mimo, że to są w miarę proste do stosowania rzeczy i mi to już weszło w nawyk, to to nie jest tak, że to mnie nie kosztuje jakichś wyrzeczeń i ta świadomość cały czas jest włączona. Nawet jak byłyśmy na Panieńskim, tak? I jest ta sytuacja po prostu, gdzie się stoi w okolicznościach dużej ilości jedzenia i się siedzi przy tym stole, no to ta ręka po prostu lyzie do tej miski z tymi chipsami i się nie chce zatrzymać, tak? I tutaj
Oj, nie mów tak, bo zeszły tylko 2 paczki na 9 dziewczyn.
ja byłam w szoku, to się nam pięknie po prostu udało. W ogóle tam było bardzo zdrowo, uważam.
Tak, ale ciekawe dlaczego, bo Świadkowa robiła zakupy. <laughs> Słuchajcie, przyjeżdżamy na Panieńskie, a w lodówce same skyry, jajka, pasta warzywna, owoce i chleb.
Owoce.
Także Monika zrobiła zakupy na Panieński, był naprawdę zdrowy Panieński. Jestem z nas dumna, pod względem żywieniowym było dobrze.
Kupiłam też tylko troszkę rumu, ale to...
<laughs> Cicho.
Ale kola była zero.
Kola była zero. <laughs> I dużo wody, dużo wody zeszło.
No. Dokładnie tak. Myślę, że to ja powiedziałam już o większości tych zasad, które stosuję na co dzień. I faktycznie, tak jak powiedziałaś, to są proste rzeczy, które weszły już w krew, one w większości są zautomatyzowane, bo to też nie jest tak, że ja na przykład rozpaczam co wieczór, o Boże, Boże, ale bym zjadła coś tam, nie? I że jestem taka wielce pokrzywdzona, bo nie, ja już mam to przerobione, doskonale wiem, dlaczego ja to robię, po co i czemu warto. Ale faktycznie jakby tak sobie powybrzydzać, no to fajnie by było czasami, gdyby po prostu tego mogło być więcej, tak? Ja bym bardzo chętnie na przykład zjadła 3 kromki chleba, a nie 2, ale wiem, że te 2 mnie nasycą, zaspokoją głód, no więc już nie jem tej trzeciej, tak? Ale jest pyszny.
Ja bardzo żałuję, że lody Magnum w kubełku, które się tak, jak się ściska, nie wiem czy widziałaś, to ta czekolada pęka, to ciesz się, że ich nie widziałaś, bo ja je kupuję, jak są na promce.
Już by się chciało. Na szczęście jeszcze nie widziałam.
Żałuję, że one mają tak dużo kalorii, bo gdybym mogła, to bym jadła.
Albo zobacz, Marta, na przykład taka oliwa.
No.
Wiesz, że po prostu robisz, jakby dorzucić łyżkę oliwy do dowolnego makaronu, to on będzie smaczniejszy.
Tak.
Masło orzechowe, tak? Na przykład łyżka takiego masła orzechowego, przecież to nie jest dużo i nie wiem, przejadłam się łyżką masła orzechowego, a jeżeli chodzi o ilość kalorii, no to jest ogromna. Albo orzechy, tak? Dlaczego moja porcja taka logiczna to są 3 sztuki, a nie garść, tak? To są rzeczy, które ja bym wolała, żeby było inaczej, no ale niestety możemy sobie gadać, a to i tak działa tak jak chce, więc wydaje mi się, że mimo wszystko to nie są aż takie duże kompromisy, które trzeba ponosić. Na pewno one musiałyby być większe, gdybym miała niższą masę ciała i bardziej odtłuszczoną sylwetkę, no bo wiadomo, im mniej waży osoba, to jest jeden z czynników, które wpływają na to, jakie ma wydatki energetyczne, tak? Więc jeżeli jest już bardzo, bardzo odtłuszczona, no to wtedy łatwiej jest wygenerować tą nadwyżkę. I uważam, że to jest kolejny wspaniały argument, żeby nie kombinować z sylwetką, która mnie zadowala i żeby sobie po prostu została tak, jak jest.
Tak. Więc ogólnie, no mów, mów.
A propos sylwetek, mi się jeszcze skojarzyło mi się jedna wspaniała rzecz, takie fajne doświadczenie, jak właśnie byłyśmy na Panieńskim u Marty i tam był basen i byłyśmy w strojach kąpielowych, ogólnie zabawa, zabawa i bardzo mi się podobało to, że te ciała były tak bardzo różne, a każda na swój sposób wyglądała pięknie, zarąbiście. Jak sobie zrobiłyśmy zdjęcia, to po prostu są takie super hot, że nie wiem, czy internet jest na to gotowy, więc na razie jeszcze nie wrzuciłam, <laughs> ale może kiedyś w przypływie jakiego, wiecie, bycia wyzwoloną instagramerką opublikuję.
Tak, ja też nie wiem. Wrzucisz. <laughs>
<laughs> Tak. Jeśli tak, to na pewno będziecie wiedzieć, o którym zdjęciu mówię, bo faktycznie, no, mnóstwo różnych sylwetek, a super hot i fajne dziewczyny.
Tak, każda jest inna, my też różnimy się bardzo wzrostem, no mówię, sylwetką wszystkim, ale naprawdę każda wyglądała mega i po prostu i bardzo, dużo bardziej mi się podobały te sylwetki niż te wymuskane z Instagrama, wszystkie, które wyglądają tak samo, bo często wyszły spod tego samego skalpela.
A to też jest myślę, że to jest argument, który warto by było poruszyć w osobnym podcaście, bo
Tak, więc poczekamy z tym tematem na osobny odcinek.
tak. Dobrze. A tymczasem życzymy Wam, żeby utrzymanie sylwetki Wam lekkim było, a tak naprawdę jeżeli jesteście na etapie redukcji, to wiele z tych rad warto również zastosować, bo one też tutaj się bardzo przydadzą.
Tak.
Jedyne, co będzie musiało różnić te dwie sytuacje, to wprowadzenie deficytu kalorycznego.
Dokładnie. To co?
To co?
Miłego tygodnia, moi drodzy.
Miłego! Jedzcie dużo owoców.
Hejka!
Pa, pa!